Dzień dobry, witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy w sobotę. Witamy 15 dnia kwietnia roku pańskiego 2023. I chcielibyśmy się dzisiaj odnieść do tego diktum, które wypowiedziała Bolszewia wobec też Królestwa Polskiego Lechii. W tym orędziu, czy właściwie w expose, de facto to było orędzie naszym zdaniem, no ale to jest przywilej prezydencki, więc dlatego zamieniono to na takie expose Zbigniewa Raua, ministra spraw zagranicznych trzeciej RP, czyli Bolszewii. Drodzy Państwo, no i jakby wywołani zostaliśmy do tablicy, prawda, ponieważ Zbigniew Rau jako jeden z ministrów trzeciej RP, no ważny oczywiście, prezes Rady Ministrów, przedstawił opinii publicznej Polakom, Sejmowi, tak, politykę zagraniczną trzeciej RP. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Więc odniesiemy się do tego diktum, drodzy Państwo, do tego expose. Jako król elekt, drodzy Państwo, nie będziemy oczywiście w tej chwili jakby wypowiadać się w sprawie stricte polityki zagranicznej Królestwa Polskiego, ale z naszej wypowiedzi Państwo ułożycie sobie właściwie, jakby to powiedzieć, jej charakter, tak? De facto na przestrzeni dziejów, czyli Królestwa Polskiego, politykę zagraniczną realizował król z Radą Królewską. Z biegiem czasu oczywiście i w ramach Konstytucji 3 maja zaczęto bać się samych królów, tak? Ponieważ od czasów saskich, który August II Wiarołomny, drodzy Państwo, tu jest swoją drogą ciekawe, drodzy Państwo, czasopismo od razu, Historia bez tajemnic i jest tutaj ranking, drodzy Państwo, najgorszych królów polskich. No więc w tym rankingu, w tej dziesiątce najgorszych królów, drodzy Państwo, dwóch jest Sasów, tak? Czyli tutaj jest coś na rzeczy. No tu oczywiście kłania się idea budowy Pałacu Saskiego, czyli to jest zupełnie wszystko niekompatybilne, czyli z jednej strony jakby tutaj odbudowa Pałacu Saskiego, a z drugiej strony, drodzy Państwo, najgorsi królowie na przestrzeni dziejów, drodzy Państwo, no czyli <laughs> jakby to powiedzieć, dosyć zobiektywizowana naszym zdaniem formuła przedstawienia królów polskich w rankingu najgorszych, tak, gdzie dwóch Sasów jest tutaj wymienionych. To jest oczywiście ma ważne znaczenie, drodzy Państwo, ponieważ no właśnie posiłkowanie się jakby to powiedzieć, posiłkowanie się sposobem funkcjonowania za czasów saskich i nostalgia za tymi czasami, no oczywiście budzi poważne wątpliwości. Drodzy Państwo, także polecamy oczywiście zakup tego wydawnictwa, drodzy Państwo, żebyście sobie przeczytali tych 10 najgorszych królów polskich, w tym dwóch Sasów, tak? Chyba na czwartym miejscu jeden z nich, a drugi jest, drodzy Państwo, drugi jest, chcemy to znaleźć. No i jak to materia, drodzy Państwo, nieożywiona potrafi tutaj, że tak powiem, być knomrna. Sekundkę, sekundkę, bo trochę dzisiaj niefortunnie zaczęliśmy, ale nie chcemy przerywać, żebyśmy, drodzy Państwo, nie poddali się, <laughs> tak powiem, nie poddali się materii nieożywionej. No właśnie, jesteśmy, drodzy Państwo, władcy najgorsi tutaj w tym wydawnictwie. Władcy najgorsi, tu jest od 10, od Henryka Walezego, potem Zygmunt III Waza, Mieszko II Lambert, siódmy Stanisław August Poniatowski, szósty, czyli nie najgorszy, szósty Michał Korybut Wiśniowiecki, drodzy Państwo, piąty Jan II Kazimierz, czwarty August II Mocny, trzeci Władysław Herman, drugi August III Sas i pierwszy Bezprym. Także, drodzy Państwo, zaszczytne cztery pierwsze miejsca najgorszych królów jest dwóch Sasów. To a propos tego, że jest nostalgia i właśnie jeden z tych Sasów, August II, wiarołomny, zresztą obaj byli wiarołomni, ale ten kolejny, czyli gnuśny, drodzy Państwo, obydwaj jakby wyrugowali Stanisława Leszczyńskiego z areny dziejowej. Może przez nas przemawiać jakaś, ktoś powie, złośliwość, no niech tak będzie, drodzy Państwo. Natomiast oczekujemy w takim razie rankingu 10 najlepszych królów z przestrzeni dziejów. Ale o co chodzi? August właśnie II Sas wypowiedział wojnę Szwecji. No, domena wypowiedzenia wojen, zawierania pokojów to była domena właśnie, można powiedzieć, Sejmu, tak? W naszej tradycji, tak można powiedzieć, wypracowanej już też wielowiekowo. W związku z tym Konstytucji 3 maja, drodzy Państwo, był wyznaczony minister do spraw zagranicznych i sekretarz do spraw pieczęci i spraw zagranicznych, a w Konstytucji z 97 roku też jest taka konieczność współdziałania dwóch organów, czyli prezydenta i Rady Ministrów. Artykuł 146 mówi, Rada Ministrów prowadzi politykę wewnętrzną i zagraniczną Rzeczypospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, ale jednocześnie punkt dotyczący prezydenta mówi, że prezydent powinien współpracować w artykule 133 punkt 3 prezydent Rzeczypospolitej w zakresie polityki zagranicznej współdziała z prezesem Rady Ministrów i właściwymi ministrami. Czyli inaczej mówiąc, w ramach Bolszewii trzeciej RP politykę wewnętrzną i zagraniczną sprawuje Rada Ministrów, ale drodzy Państwo, prezydent, który ma te pełnomocnictwa wykonawcze, gdzie może podpisywać umowy i tak dalej, i tak dalej, Współdziała z prezesem Rady Ministrów i właściwym ministrem. Współdziała. I wracając do tego expose pana Zbigniewa Raua, drodzy Państwo, no właśnie my nie wiemy, czy to jest wypracowana polityka ad hoc, czy jest to jakaś polityka, która jest doktryną pewną, tak? Kto ją uznał, drodzy Państwo, czy ona jest przegłosowana przez Sejm, czy to jest doktryna polityczna, czy autoryzuje ją Morawiecki, który chyba wtedy był w Stanach Zjednoczonych, czy ratuje ją Duda, którego chyba też nie było na sali, czy akceptuje ją Królik, czyli kacyk partyjny Kaczyński, prawda? No, wypadałoby, żeby to wiedzieć na początku, tak? Drodzy Państwo, i czy to jest doktryna taka czasowa na rok 2023, to expose, czy to jest doktryna, mimo że prezes Rady Ministrów Zbigniew Rau jest od 2019 roku, więc to expose jako taka wypowiedź taka na dzień dobry, no trochę mija się z celem, bo to jest 4 lata po objęciu urzędu. Ale drodzy Państwo, no właśnie, czy to jest to polityka jakaś konsekwentna, długoterminowa, czy zaakceptowana przez społeczeństwo, czy jest to polityka taka ad hoc, drodzy Państwo, okolicznościowa, taka wynikła z wojny na Ukrainie między Rosją. Wydaje się, że jest to jakby polityka, która uzasadnia to, co robi rząd, prawda? Czyli najpierw wykonano pewne czynności, a następnie kazano Ministerstwu Spraw Zagranicznych dopisać do tego politykę, tak? Czyli doktrynę. Takie mamy wrażenie, bo tu nie ma nic spójnego, nic logicznego, drodzy Państwo, a są kilka elementów, które nas zmusiły do wystąpienia. Pierwsze, tam w pewnym momencie Zbigniew Rau, drodzy Państwo, odwołuje się do wypowiedzi Adama Jerzego Czartoryskiego, który generalnie po tych wszystkich perypetiach swoich życiowych już we Francji konkludował, na emigracji konkludował, drodzy Państwo, że narody mają prawo do samostanowienia, tak w skrócie, tak? Ale przyjrzyjmy się najpierw Czartoryskiemu. Drodzy Państwo, znowu Rau powołuje się na czasy zaprzeszłe, bo dla Bolszewi to jest w ogóle historia prawie że antyczna, XIX wiek, i wywołuje do tablicy niby bohatera, czy niby jakiś autorytet, Adam Jerzy Czartoryski, który wiemy, że Czartoryscy, no właśnie, nomen omen, drodzy Państwo, Czartoryscy no, promowali postać Stanisława Augusta Poniatowskiego, który znajduje się w tym pseudopanteonie, czyli panteonie Arebur, najgorszych królów polskich. Oni za tą politykę odpowiadają, za sojusz z carycą, byli też Potocy, którzy mieli się ku Niemcom, byli też Braniccy, którzy mieli się ku Francji, Leszczyńscy już zniknęli wtedy z areny praktycznie dziejowej. Stanisław jeszcze funkcjonował jako książę Lotaryngii do 1767 roku. Maria umiera w 68 rok później. Drodzy Państwo, właściwie Leszczyńscy schodzą do podziemia. Za tą politykę odpowiadają Czartoryscy, Potoccy, drodzy Państwo, po części Lubomirscy, po części Braniccy, drodzy Państwo. No i teraz autorytet Adama Jerzego Czartoryskiego, no to jest autorytet człowieka, który doprowadził w jakimś sensie do rozbiorów Polski, tak? Jego ojciec, szlachetny człowiek, Adam Kazimierz Czartoryski, wziął za żonę Izabelę z Flemingów, a w kim był Fleming, no to niech sobie Państwo sprawdzą, że to był taki kanclerz Augusta II, kanalia do kwadratu. I drodzy Państwo, z tego związku, niektórzy mówią, że niekoniecznie, bo tam w grę wchodził nieślubne dziecko Riepnina, pochodził właśnie Adam Jerzy Czartoryski, który został później po rozbiorach ministrem spraw zagranicznych nomen omen Rosji carskiej, drodzy Państwo, potem był sojusznikiem. W czasie powstania listopadowego no, popada w niełaskę Mikołaja, nawet dotrzymuje naszym zdaniem taką ustawioną karę śmierci, wyjeżdża na emigrację i tam kontroluje polską emigrację. I tam się właśnie tak wypowiada, tak, tak pięknie, drodzy Państwo, ale zupełnie bezproduktywnie, tak? Dlaczego tak się nie wypowiadał w sytuacji końca XVIII wieku, kiedy Polska wpadła w niewolę? Dlaczego się nie wypowiadał? Dlatego najpierw sprawdźmy wiarygodność danej osoby, która jest w tym przypadku zerowa, Czartoryskiego, który już na emigracji się wypowiada, tak, drodzy Państwo? Ale w XVIII wieku zupełnie inaczej funkcjonował, tak? Sojusz z Repninem, sojusz z carycą i tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo. Więc, tak jak to mówił Norwid, nie wolno kłaniać się okolicznościom, a ten człowiek wybitnie kłaniał się okolicznościom. To nie jest żaden autorytet, drodzy Państwo. Jerzy Adam Czartoryski, oczywiście, Hotel Lambert, kanalizowanie emigracji. Niektórzy posądzają, że był agentem carskim. Drodzy Państwo, to już historycy się wypowiedzą. Natomiast nie jest to absolutnie żaden autorytet. Autorytetem ewentualnie mógł być jego trosze częściowo ojciec, który no, nie został królem, a był kwalifikowany, czy wytypowany, drodzy Państwo. I na pewno mamy innych, lepszych autorytetów, tak? My będziemy się opowiadać za Stanisławem Leszczyńskim, tak? Królem. Za Stanisławem Leszczyńskim, który no, chciał nie dopuścić do tego nieszczęścia saskiego, drodzy Państwo, no ale stało się, ktoś powie, tak? Stało się. Leszczyńscy zapłacili to swoją fortuną, swoim majątkiem, drodzy Państwo, i właściwie znikają z areny, tak? A był to jeden z najpotężniejszych rodów magnackich. I tyle odnośnie tego pseudoautorytetu, który podał Rau, więc panie Rau, no niech pan trochę poczyta historii, dowie się, kim był Jerzy Adam Czartoryski, tak? Czy Adam Jerzy Czartoryski, drodzy Państwo. No i druga sprawa, drodzy Państwo, ten fanatyzm, tą filoukraińskość wykazał Zbigniew Rau, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy. No, drodzy Państwo, taki sofizmat, czyli coś nieprawdziwego podawanego jako prawda, no nie powinien się spotkać z akceptacją Polaków. Ukraina na przestrzeni dziejów nie była propolska. Niech sobie pan Rau przeczyta dzieje kozactwa, niech sobie przeczyta, drodzy Państwo, nawet mu polecimy, drodzy Państwo, panie Zbigniew Rau, ukazało się na rynku, mówią wieki, no niby takie popularno-naukowe, historyczne czasopismo, drodzy Państwo, ale to jest naprawdę lektura obowiązkowa dla pana Raua. Dla Was też, proszę Was, kupcie to, bo naprawdę można powiedzieć, że O ile mówią, wieki różnie się zachowywały, to w tej chwili jakby dochodzą do wyżyn swojej jakby obiektywizmu i trafienia w dziesiątkę, drodzy Państwo, bo jest tu kilka artykułów, które są godne, drodzy Państwo, polecenia, tak? Bardzo godne polecenia. Małorosyjski szczep narodu rosyjskiego, drodzy Państwo, naprawdę polecamy Wam gorąco. I bez tego, bez tej takiej podstaw historycznych, prawda, niewiele zrobimy. Czyli Hajdamaczyzna, rosyjska inspiracja w warunkach feudalizmu. Drodzy Państwo, Chmielnicki, Kisiel Wiśniowiecki. Trudne sąsiedztwo, drodzy Państwo, koloniści czy kolonizatorzy, drodzy Państwo, no i kariery polityczne Lachów na dworze Rurykowiczów, nie napisane przez stricte Polaka, więc dosyć obiektywne, drodzy Państwo, jak właśnie Ukraińcy stali się, drodzy Państwo, znaczy jak Kozacy stali się dzisiaj Ukraińcami, wspólnota z Polski z Ukrainą, z historią Ukrainy w tle, z historią w tle, drodzy Państwo, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast my chcielibyśmy Was tutaj zaintrygować, drodzy Państwo, zaintrygować takim artykułem od maksymalizmu do realizmu. Drodzy Państwo, jest to bardzo ciekawa. Tu jeszcze jest artykuł Zdrada, rozbiór, akceptacja realiów czy zło konieczne. I drodzy Państwo, bez jakby świadomości, jak Ruś stała się Ukrainą, a Ukraina Kijowszczyzną, tu chyba jest jakaś literówka, bo powinno być jak Ruś stała się Ukrainą, a Ruś Kijowska <laughs> Ukrainą też, drodzy Państwo, bo a Kijowszczyzna Ukrainą, może tak, jak Ruś stała się, jak Ruś i Kijowszczyzna stała się Ukrainą, ten tytuł byłby bardziej poprawny, naszym zdaniem. Ale przejdziemy do tego, drodzy Państwo, ciekawego artykułu, jak, bo to będzie bliższe Zbigniewowi Rau, który jako neopiłsudczyk, tak, realizuje sobie tą politykę neopiłsudskiego, łatwiej ogarnie, bo tam z historią to widać, że ten człowiek nie miał wiele do czynienia. Drodzy Państwo, i tutaj jest garść informacji o tym, jak Ukraińcy, wiadomo, że Ukraińcy skonfrontowali się nawet w XIX roku wojną polsko-ukraińską, o której się milczy, przegrali, prawda? Podpisali traktat brzeski, tak? Najpierw oni sobie niby wyrąbali niepodległość, myśmy się na tym zgodzili. Potem była bitwa o Lwów, czyli wojna polsko-ukraińska. Ukraina, co prawda, z ich punktu widzenia zachodnia walczyła o to, bo tam były dwie republiki, wschodnia i zachodnia. Drodzy Państwo, potem wojna polsko-bolszewicka, wygrana. Później traktat ryski, w którym też odgrywała rolę Ukraina, bo tam jednym z sygnatariuszy traktatu ryskiego byli, proszę Państwa, Ukraińcy.
I drodzy Państwo, ale wróćmy właśnie do tego, co się działo, tak? Żeby Rau sobie przeczytał, jak to było w drugiej RP, panie Rau, tak? Kiedy Polska sięgała daleko, daleko kresami do Zbrucza. Więc panie Rau, żeby tutaj na prawie cytatu przeczytamy fragmencik, żeby pan, bo to do Raua decydujemy, drodzy Państwo, bo to jest, musi ten człowiek i reszta zrozumieć, czym była Ukraina i kim były opcje ukraińskie polityczne w Polsce, tak? Drodzy Państwo, skrajny nurt niepodległości wybitnie antypolski reprezentowała konspiracyjna ukraińska organizacja wojskowa UWO, która była w istocie organizacją terrorystyczną, została utworzona w 1920 roku w Galicji Wschodniej. A z inicjatywy środowiska dawnych ukraińskich strzelców siczowych, czyli kozaków. Sicz Zaporoska, tak? W 1929 roku powstało również Azow, wiemy, o co chodzi. W 1929 roku powstała również nielegalna organizacja ukraińskich nacjonalistów OUN, będąca swego rodzaju polityczną nadbudową UWO. OUN przyjęło doktrynę Dmitra Doncowa, opartą na darwinizmie społecznym, który zakładał, że naród jest gatunkiem walczącym o miejsce dla siebie, tępiącym inne gatunki narody. Słabszy musi ulec silniejszemu. Dla Doncowa i nacjonalistów naród jako gatunek był wartością najwyższą, ważniejszą od Boga. Zdecydowanie odrzucano demokrację na rzecz nacjokracji. Nacjokracja. I dzisiaj Ukraina ma nacjokrację i tym się posiłkujmy. Tam nie ma i nie będzie żadnej demokracji. Tym bardziej, że oni kultywują banderę. No to to jest spójne, prawda? Czyli totalnej dyktatury narodu, w tym przypadku ukraińskiego, gwarantującej prawa wyłącznie dla etnicznych Ukraińców. Ukraińska radykalny nacjonalizm miał wyraźne rysy totalitaryzmu i totalitarnego i antydemokratycznego ruchu rewolucyjnego. W istocie odrzucał też tradycyjne wartości chrześcijańskie. Więc, drodzy Państwo, to jest jakby mała garść informacji dla pana Raua. No i taka informacja dodatkowa, drodzy Państwo, że przed wojną Ukraińcy, mimo że zbojkotowali te pierwsze wybory w 2022 roku, 1922 roku, to następnie już przy wyborach 1928-30 znalazło się 57 Ukraińców w Sejmie, 405 posłów i 12, drodzy Państwo, senatorów. Także, drodzy Państwo, tak było. I oczywiście te roszczenia i wymagania, drodzy Państwo, były rosły, czyli od 5 po 6 latach już było ich, drodzy Państwo, ponad 50, tak, licząc Sejm, czy Izbę Poselską i Senat.
Drodzy Państwo, musimy temu zapobiec, tak? Moglibyśmy się dalej odnosić do tych wypocin pana Zbigniewa Raua, ale to już jak ktoś chce, drodzy Państwo, tutaj, że tak powiem, katować tą apoteozą filo-ukraińską, to prosimy wysłuchać to, drodzy Państwo, i apoteozą filoamerykanizmu, drodzy Państwo, to prosimy się tutaj, że tak powiem, tym torturom poddać. Myśmy się poddali i nie polecamy tego, ale, drodzy Państwo, z obowiązku to zrobiliśmy za Was. Drodzy Państwo, <clears throat> próba obrony banderowskiej Ukrainy no musi skończyć się dla Polski źle. To, co mówi Zbigniew Rau, że ja nie mówię, żeby nie wspierać w ogóle Ukrainy, tylko wspierać na określonych warunkach. Była szansa dziejowa, jeszcze jest, żeby Ukrainę wspierać na zasadzie warunkowości, tak? Wesprzemy was pod warunkiem, że, a nie wesprzemy was bezwarunkowo na zasadzie, bo wolna Ukraina, pro-banderowska i antypolska jest jakby tutaj gwarantem niepodległości Polski. No bzdura kompletna, to jest sofizma, to jest kłamstwo. Panie Zbigniew Rau, pan po prostu kłamie w żywe oczy, rzucając taką tezę, jakoby wolna Polska zależała od wolnej Ukrainy. Drodzy Państwo, na przestrzeni dziejów Ukraina miała kilka szans sojuszu z Polską. Unia Hadziacka 1658, odrzucili, wybrali Unię Pereiasławską z Rosją pod butem i potem była Unia Iwana Mazepy ze Stanisławem Leszczyńską. Mało znany traktat podpisany bodajże w 1706 roku. Historycy o tym milczą, ale to jest fakt historyczny. Unia polsko-ukraińska podpisana przez Stanisława Leszczyńskiego i Iwana Mazepę, w jakimś sensie sprowokowana tą wojną ze Szwecją, wypowiedzianą przez Augusta Wiarołomnego, niby w imieniu Saksonii, a tak de facto Polski, drodzy Państwo, ale bitwa pod Połtawą, gdzie tutaj są różne wersje, że Ukraińcy się zachowali dziwnie, prawda, bo niektórzy mówią, że najpierw Piotr uderzył na Ukraińców, a potem na Szwedów. Niektórzy mówią, że Ukraińcy, tak jak właśnie w bitwie w XIX roku czy w XX roku, wycofali się i Tuchaczewski poszedł na Polskę. Drodzy Państwo, prawdopodobnie ten sam manewr to był. Chociaż Mazepa naprawdę sprzyjał i dla nas mimo wszystko jest to człowiek, który no, powinien być przykładem możliwości, tak jak Wyhowski i Wyhowski w czasie Unii Hadziackiej, tak tutaj Mazepa, drodzy Państwo, dwóch. Natomiast i to było dwóch, no, ktoś jeszcze by tam szukał Sahajdacznego w czasie pierwszego Chocimia, drodzy Państwo, no to dodajmy tego Sahajdacznego też, drodzy Państwo. I to jest koniec, tak? A potem mamy tylko Batoch, rzeź pod Batochem, rzeź humańska, rzeź wołyńska, same rzezie, drodzy Państwo. Oczywiście bitwy pod Beresteczkiem i wiele innych bitew, drodzy Państwo, pod Żółtymi Wodami i tak dalej, i tak dalej. Niech historycy sobie tutaj, tak powiem, damy im zarobić, niech to piszą, ale to nigdy nie było na zasadzie jakiejś przyjaźni, drodzy Państwo. Nawet Unia Hadziacka na zasadzie pewnej, jakbyśmy to powiedzieli, pewnego układu, kiedy my wam dajemy pewną autonomię, a wy tutaj sobie wy nie bądźcie przeciwko Rzeczpospolitej, tak? Nie bądźcie przeciwko Rzeczpospolitej, macie dużą autonomię. Drodzy Państwo, obecna polityka bardzo przypomina politykę Władysława IV, który finansował wojska ukraińskie, czyli Sicz Zaporoską, która nic innego nie umiała, bo Kozacy nic nie potrafili zbudować, tylko wojsko. Dla nich przemysłem narodowym było wojsko, tak? Tak jak przemysłem narodowym dla Ameryki jest wojna. To są pokrewne dosyć, byśmy powiedzieli, nacje. I drodzy Państwo, żeby ich utrzymać w ryzach, no to myśmy mieli wojsk rejestrowych do 40 tysięcy w pewnym momencie. W Polsce było 15 tysięcy wojsk koronnych, bo szlachta się bała króla z wojskiem, a tam było 40 tysięcy finansowane przez Rzeczpospolitą, drodzy Państwo. W obcym państwie, tak? Żeby tylko ich trzymać na wodzy. Ale oni i tak napadali na Turcję, na Tatarów i tak dalej. Drodzy Państwo, się urwało. Jak zmniejszono ten komponent wojska do 10-8 tysięcy tych wojsk rejestrowych, czyli opłacanych przez Rzeczpospolitą, no to napadli na Polskę. I teraz jest ten sam problem, tak, drodzy Państwo. To jest ten sam problem pana Rau, pana Morawieckiego, drodzy Państwo, Kaczyńskiego et consortes, tak? Jak przestaniecie pomagać Ukrainie, to napadną na Polskę. Tam nie ma zmiłuj się. Tam nigdy nie było i nie ma żadnej przyjaźni i miłości do Lachów. Wręcz przeciwnie, budiem rezat Lachy i według doktryny Bandery, drodzy Państwo, jeden zabity Polak, metr wolnej Ukrainy. I to promuje Rau. I to jest człowiek, który z punktu widzenia przeciętnego Polaka jest, drodzy Państwo, bardzo niebezpiecznym człowiekiem. I ta organizacja, Rada Ministrów, ten Sejm partyjny, drodzy Państwo, i to trzeba zmienić. To trzeba zmienić. I dlatego my apelujemy do Was, drodzy Państwo, apelujemy do Was, że można to zrobić. Otóż, drodzy Państwo, problemem tutaj jakby wyzwaniem chwili i potrzebą chwili, albo byśmy powiedzieli sytuacją już taką, byśmy powiedzieli podbramkową, jest naprawdę zmiana ustroju Rzeczypospolitej. Ta demokracja, drodzy Państwo, amerykańska, liberalna upada, tak? To jest jej schyłek. I drodzy Państwo, no musimy jako Polacy przeorganizować się na sposób królewski, taki jaki dobrze znamy. Drodzy Państwo, my spróbujemy Was, że tak powiem, zachęcić do lektury, bo tu trzeba troszeczkę odrobić pracę domową, tak? Nasze tezy rzucane od pewnego czasu, że możemy sobie wybrać posłów do Sejmu czy Izby Poselskiej z rad powiatów i to nie jest żaden problem. Nie potrzebujemy partii politycznych, które są z reguły obcą agenturą i bardzo niebezpieczni, tak? Bo te partie przejmują praktycznie cały ustrój państwa, cały system obejmują jak rak, tak? Nie ma tego check and balance, tej równowagi między władzami, drodzy Państwo, i Oni oczywiście się wypowiadają w tego, ale sami widzimy, że to po prostu nie funkcjonuje, tak? Ten system, jakby to powiedzieć, podziału władz i kompetencji, żeby poszczególne organy nawzajem się kontrolowały, nie działa. Dlaczego? Bo partie przejęły wszystko. Zostawiły tylko samorządom obowiązki na dole, a sami na górze grasują, tak? Na dole mamy samorząd, a na górze mamy cudzorząd, drodzy Państwo. Jest to bardzo niebezpieczne. I przeczytamy Wam teraz, drodzy Państwo, jest takie opracowanie, polecamy Wam i pewnie podepniemy link do tego, żebyście, drodzy Państwo, Zmierzch demokracji liberalnej, nie wiem, czy to będzie dobrze widać na tym tablecie, Zmierzch demokracji liberalnej, drodzy Państwo, Zmierzch demokracji liberalnej, redakcja naukowa Konstanty Adam Wojtaszczyk, Paweł Stawarz, Justyna Wiśniewska-Grzelak, Warszawa 2018, czyli jeszcze przed tą fałszywą pandemią, drodzy Państwo, jeszcze tutaj jakby ostrzegano, tak? I tu doceniamy ten wysiłek, bo to jest, drodzy Państwo, bardzo mądrze napisane i, drodzy Państwo, odwołujące się do postaci Jana Jakuba Rousseau, który w jakimś sensie polemizował ze Stanisławem Leszczyńskim i był Stanisław Leszczyński dla niego wzorem, chociaż troszeczkę mieli inne poglądy, chociażby na wykształcenie, wychowanie, na naukę, tak, drodzy Państwo, ale przeczytamy tutaj fragment z tego opracowania, drodzy Państwo, dotyczącym właśnie partii politycznej, żebyśmy zrozumieli, w jak niebezpiecznym otoczeniu żyjemy. Żyjemy w otoczeniu, drodzy Państwo, bardzo niebezpiecznych organizacji, które potem kończą się takimi wystąpieniami jak Zbigniewa Raua, czy Morawieckiego, czy Kaczyńskiego i tak dalej, bo to jest organizacja jakby sekciarska, tak, partyjna, partykularna, byśmy powiedzieli. Ale przeczytajmy, co sądził w XVIII wieku o partiach politycznych Jan Jakub Rousseau, który nie jest z naszej bajki, dlatego go właśnie cytujemy też. Kluczowym pojęciem w myśli Rousseau jest wola powszechna. Dzisiaj byśmy powiedzieli, drodzy Państwo, zamiast tego terminologii wola powszechna, interes narodowy. Tak to rozumiejcie. Termin będący źródłem wielu nieporozumień. Pojęcie to nie ma charakteru empirycznego. Wola powszechna nie jest sumą woli większości czy wszystkich obywateli, lecz normatywny wolą powszechną jest to, co pozostaje w zgodzie z dobrem ogółu. Problem, nad którym zastanawia się Rousseau, można sformułować następująco. Co zrobić, aby wola jednostki była zgodna z wolą powszechną? Co zrobić, żeby wola jednostki była zgodna z wolą, czyli żeby interesem narodowym, żeby interes jednostki był zgodny z interesem narodowym. Bardzo ciekawe pytanie stawia sobie Jan Jakub Rousseau. Rousseau pisze, gdyby lud dostatecznie uświadomiono obradował, a obywatele wcześniej nie porozumiewali się między sobą, to z wielkiej liczby drobnych różnic wynikałoby zawsze wola powszechna i obrady byłyby zawsze odpowiednie.
Kiedy jednak powstają intrygi, zrzeszenia partykularne, czytaj partie po dzisiejszemu, my dodajemy od siebie, ze szkodą dla ogółu, wola każdego z tych zrzeszeń, partii czytaj, staje się powszechna wobec jego członków, a prywatna w stosunku do państwa. Wówczas można powiedzieć, że ilość głosujących nie wynosi tyle jest ludzi, tylko ile jest zrzeszeń. Aby więc mieć prawdziwy wyraz woli powszechnej, ważnym jest, by nie było w państwie społeczeństwa częściowego. Rousseau 2002, strona 29, drodzy Państwo. Może komentarz sobie pozwolimy zrobić w części drugiej, także zapraszamy do części drugiej.